Tu? To może tak. Nie będzie lepiej? Nie będzie. Tydzień <laughs> według niektórych drugi, według, według mnie trzeci, bo mam stary podręcznik i u mnie to jest trzeci i miałem chwilę konsternacji teraz na grupce dzielenia, że zrobiłem zły, ale tak sobie myślałem, no przecież treść się zgadza. A to, to nie jest, to nie jest istotne. Chcę zacząć od tego, co było na końcu, czyli od tych pytań w rachunku sumienia. <clears throat> Mam nadzieję, że sobie do nich, że do nich dotarliście i je przynajmniej prze, przeczytaliście. I mam prośbę, żeby... Cześć Tomciu. Że jak będziemy robić te kolejne, kolejne tygodnie, gdzie te rachunki sumienia są podobne, żeby sobie każde, każde to pytanie zadać dwa razy, bo większość z nich zaczyna się na czy. Czy wierzę i ufam Bogu? Tak. Czy Go kocham? Tak. Czy dbam o swoje powołanie do świętości? Tak. I tak można sobie przejść przez, przez wszystkie pytania. Nie o to idzie w tym. To o to idzie tak jak w całej formacji, żebyśmy sobie tutaj odpowiadali na pytania, to znaczy zamieniali to czy na coś innego. Bardziej na coś takiego. W jaki sposób wierzę i ufam Bogu? Na ile Go kocham? Jak dbam o swoje powołanie do, do świętości? Każdy z Was najlepiej wie, gdzie, gdzie, jak i kiedy sobie to pytanie zadać, tak żeby ono nie było łatwe do odpowiedzi, ale żeby, broń Boże, nie było właśnie takim do potwierdzenia albo, albo zaprzeczenia, bo inaczej no to, be, to będzie też przy, pro, przypominało taką rozmowę. Pamiętam, jak, by, jak byłem w seminarium, zawsze kością niezgody między klerykami a przełożonymi była jedna kwestia, a mianowicie gaszenie świateł o dwudziestej drugiej. Że nauki i pracy było sporo, to partyzantka się rozwijała, koce w oknach i, i tak dalej, bo wicerektor chodził po dziedzińcu i patrzył, u kogo się świeci, liczył okna, zapisywał i na następny dzień przychodził i rozliczał z tego. Do, do czego zmierzam, tak żeby to już było humorystycznie trochę. Bo potem była rozmowa z jakimś przełożonym, czy to prefektem, czy, czy wicerektorem i tam padało takie pytanie właśnie zadane na czy. Artur, gasisz światło o dwudziestej drugiej?
Powiedzieć prawdę trzeba. Skłamać przełożonemu, no to jest no, grzech, grzech ciężki, więc wszyscy mieli wypracowaną jedną odpowiedź. Staram się, księże prefekcie. Można sobie tak, tak, można sobie też podejść do, do tego wszystkiego, zwłaszcza do tego rachunku sumienia na tej zasadzie. Yy, odpowie, odpowiedziałem sobie, czy wierzę i ufam Bogu? Tak. A jak sobie to pogłębię, w jaki sposób wierzę i ufam Bogu? Staram się. Nie, to nie o to chodzi, żeby, ty, żeby się po tych pytaniach prześlizgiwać, tylko żeby z, uczynić je swoimi, żeby one dotknę, dotknęły głębi, żeby mnie to gdzieś też w pewnym, też w pewnym momencie zabolało. Może nie w ten sposób, że sobie, oczywiście nie w ten sposób, że sobie robię jakąś krzywdę, czy, czy się samo, samobiczuję, ale żeby to było dla mnie takim, e, takim wyzwaniem, że coś chcę się nauczyć. Wiecie, jak czegokolwiek się uczymy, to sobie stawiamy zawsze jakieś, jakieś wyzwania, tak żeby gdzieś też się, gdzieś też siebie, gdzieś też siebie przekroczyć. Tak samo jest w formacji, w, mówię, w mówieniu, w mówieniu o Bogu, że na początku rzeczy, które, które robimy, wydają nam się takie no nie do osiągnięcia, że no nie dam rady, to jest za wysoki, po, za wysoki poziom świętości. To jest coś takiego, co jest tylko dla wybranych, może dla ludzi Bogu poświęconych, dla charyzmatyków. Nie, to jest dzisiaj i, i dla ciebie. I naj, najtrudniejsza praca, właściwie siedemdziesiąt procent pracy, to jest przekonać się do tego same, samego siebie, że tak, to jest dzisiaj dla mnie. Bóg mnie do tego zaprasza, namaszcza, daje mi siły, środki, dary, charyzmaty, bo On chce wyprowadzić coś dobrego we mnie poprzez te formacje, poprzez te rozważania. I to też yy, uwaga, bo to, to nie jest szkoła. Nie? Tak jak ja teraz mam moich uczniów, którzy poprzychodzili w większości z innych szkół i teraz oni są w większości w szoku, że ich nie będę pytał z różańca, tylko że daję coś zupeł, zupełnie innego i, i trudniejszego. I na razie to jest, to jest jeszcze taki, te pierwsze klasy, bo starsi to już wiedzą, starsi to już wiedzą, że, że my się rzeczywiście czegoś próbujemy uczyć. Tam to mam, mamy standardowe umiejętności, że po, po tej katechezie mają wiedzieć to, to i to, to i to. Teraz mówimy o, o, stworze, o stworzeniu świata, więc generalnie ja po każdej katechezie chcę, żeby wiedzieli, co to jest obraz i podobieństwo Boże, że w człowieku jak to, jak to się przejawia, jak, jak Biblia mówi o stworzeniu i tak dalej. Standard, który mają wszyscy umieć, to jest zupełnie inaczej. Tu nie ma standardu, że przerobisz podręcznik i będzie w twoim życiu tak, tak i tak. Każdy ma swój czas, swoją drogę i to, że u, u twojego brata czy siostry we, w grupie dzielenia dzieje się trochę inaczej i może robi, y, nie lepsze postępy, bo tego nigdy nie wartościujemy, ale rozwija się w innym, w innym kierunku. Jeżeli mu nawet tego gdzieś trochę zazdrościsz, a sam masz wrażenie, że, że stoisz, to nie jest tak, że wszyscy musimy tak samo. Bóg zna, zna czas i On będzie, On będzie pokazywał, kiedy, co i jak w twoim życiu ma się zadziać, co będzie, co, be, co będzie się w tym, co będzie się w tym życiu działo. Jednych, jednych Jezus, tak jak ja, Jana Apostoła powołał zaraz, kiedy ten był młodzieńcem, chodził, chodził za nim. Jan Chrzciciel, patron naszej wspólnoty, jeszcze wcześniej, przed urodzeniem, powołany przed urodzenie, przed urodzeniem pierwsze spotkanie z, pierwsze spotkanie z Jezusem. A Paweł, który też był w tych roz, rozważaniach, musi być fanatykiem religijnym, musi się zgodzić na zabójstwo swojego przyjaciela Szczepana, potem sam musi mordować, Jezus go musi położyć na, na łopatki i dopie, dopiero wtedy. Zastanówcie się właśnie, co by było, jakby Jezus powołał Pawła dziesięć lat wcześniej. Ile by wtedy było misji ewangelizacyjnych, gdzie by doszedł z, z Ewangelią. Po ludzku możemy sobie to tak kombinować, kalkulować, ale to Bóg znał właściwy czas. Wiedział, że ta posługa Pawła, bo jak się to wszystko policzy, to tego tak naprawdę nie było dużo. No bo ten czas w Damaszku, potem ten czas na, na pustyni, kiedy on przeżywał takie swoje wielkie rekolekcje, tej pracy misyjnej, to tam kilkanaście lat, lat wyszło. To, to nie jest dużo jak na ten ogrom rzeczy, które, które zro-, zrobił, ale przyjął to, że, że Bóg mu to dał w tym i w tym momencie właśnie tak, jak chce. Dlaczego to wszystko w tym temacie święte imię Jezus, który też jest związany z, z drugim, z drugim przykazaniem? Dlatego, że to wszystko byli ludzie, którzy byli właśnie nam, namaszczeni imieniem Jezus, Jezusa, mieli na sobie to piętno Boga, czy jak to, brakuje mi innego słowa, żeby to, to nazwać. Piętno to nie jest, to nie jest dobre, ale ten znak, to do, doświadczenie, nama, namaszczenie, tę pieczęć Ducha Świętego, to jest, to jest dużo, dużo lepsze. Że to byli ludzie ta, tacy, jak, tacy jak my i Bóg ich powołał w pewnym momencie do wielkich rzeczy właśnie dlatego, że nosili na, na, so, na sobie Jego, im, Jego imię. List do Hebrajczyków nam mówi, że Eliasz był największym z proroków, zamknął słowem niebo na y, sześć miesięcy, a chwilę później mówi ten sam list do Hebrajczyków, Eliasz był człowiekiem takim jak my, podobnym do nas we, we wszystkim. Bóg dzisiaj ci mówi to bardzo, bardzo konkretnie, że przez to, że nosisz na sobie imię Jezusa, które zostało wypowiedziane nad tobą w chwili Chrztu Świętego, bo zostałeś ochrzczony, zostałaś ochrzczona w imię Trójcy Świętej, to nosisz też w sobie Jego namaszczenie, to, że On cię będzie posyłał i że To On będzie robił z, te, z tego wszystkiego użytek. Dlatego też drugie przykazanie, które de facto rozważamy, jest związane z tym, że musimy, czy nie musimy, jesteśmy winni czy zobowiązani do czci wobec każdego człowieka, bo nad każdym zostało wezwane imię Trójcy Przenajświętszej w, w momencie chrztu. Katechizmowo to sobie będziemy to tak właśnie układać, że odnosi się do, do Boga, Maryi Świętych, do miejsc, osób i rzeczy Bogu po, poświęconych. I właśnie ta trzecia kategoria, do każdego ochrzczonego. Drugie przykazanie też zobowiązuje, żeby w nim dostrzegać osobę, która jest przez Boga wybrana, która jest przez Boga, która jest bez Boga namaszczona. I kiedy mam taką świadomość, że przez to, że siebie nazywam chrześcijaninem, to wiem, że noszę na sobie imię Jezusa i chcę, żeby to imię się na mnie wypełniało, czyli to Bóg zbawia, Bóg jest moim zbawieniem w każdej chwili mojego życia. Nie ma żadnej innej deski ratunku, żadnego innego środka prowadzącego mnie do szczęścia czy, czy do zbawienia poza Jezusem. I kiedy noszę na sobie to imię, to Bóg też będzie działał we mnie wielkie, wielkie rzeczy. Ostatnio też w jednej książce przeczytałem takie bardzo, bardzo fajne zdanie, bardzo mi się to spodobało. Piotr z, Piotr z Janem idą do, do, do świątyni i tam, wiecie, jest ten moment, kiedy autor Dziejów Apostolskich mówi, że kładli wzdłuż drogi chorych, bo jak Piotr przechodził, to jego, jego cień, jego cień uzdrawiał. I zawsze mi się to tak wydawało, no, no Pan Jezus nigdy tak nie robił, ale to też właśnie przeczytałem to w tym, w tym tygodniu, że to nie był cień Piotra, tylko właśnie to był cień Jezusa, w którego twarz Piotr, Piotr się wpatrywał, którego go zobaczył. Jak ja jestem chrześcijaninem, to imię Jezusa zostało nade mną wezwane. Co dzisiaj widać w moich oczach? Czy tam widać odblask Bożej miłości? Czy tam jest coś innego? Czy tam może jest pustka, jakieś zniechęcenie, które niekoniecznie są spowodowane przeze mnie, ale właśnie tym, że, że może zgorzkniałem, że tak jak to trzecie rozważanie mi mówi, jestem nie, nie człowiekiem, bo na wszystko, co, co jest, to mówię, to się nie uda, że brakuje mi zapału, brakuje mi ognia. To wszystko się dzieje, kiedy w moim imieniu, w moim życiu zaczyna brakować tego świętego imienia Jezus. Kojarzycie wszyscy, że jestem odpowiedzialny za ruch Światło Życie w diecezji. Założyciel tego mojego ruchu, ksiądz Franciszek Blachnicki, napisał w jednym ze swoich dzienników, już miał wszystko poukładane, całą, całą wizję pastoralną ruchu napisane na, na, na tej podstawie też rozprawę habilitacyjną, książ- książkę profesorską. Wszystko już było. I on w pewnym momencie, w pewnym momencie pisze w swoim dzienniku tak, że mam podbudowę teoretyczną, mam plany, idee, teraz muszę się modlić o miłość. Że jedynym, czego potrzebował do tego, żeby to się wszystko zrealizowało, to była miłość, a raczej odwrotnie. Jedynym, czego Bóg potrzebował, żeby przez Niego się to wszystko dokonało, była właśnie miłość. Miłość do Chrystusa, oddanie się Mu tak całkowicie i wyłącznie na, wyłącznie na własność. To jest właśnie to, co, co się dzieje w sakramencie chrztu, że jestem oddany na wieczną własność, na wieczną własność Bogu, że nikt, nikt nie może powiedzieć, że jestem Jego niewolnikiem, że zawsze jestem wolny, bo jestem w Chrystusie, bo od początku mojego życia, od momentu, w którym, w którym przeniesiono mnie jako dziecko do kości- przeniesiono mnie jako dziecko do Kościoła, kiedy pierwszy raz kapłan uroczyście wezwał mojego imienia Bożego na, nade mną, to rzeczywiście to, to jest ten moment, w którym to wszystko, wszystko się dzieje. Mogę o tym zapomnieć. Tutaj czwar-, czwarte rozważanie, że jest ten chromy, który sobie siedzi czy leży pod tą, pod tą, pod tą sadzawką, znaczy nie pod sadzawką, pod bramą świątyni. Sadzawka to, to niewidomy. Ale mi się, to jest inny obraz, który ostatnio miałem, ale nie, nie do tego, nie do tego. Nie, nie ta konferencja. Że częst, ja też często doświadczam tego, że mo- mogę sobie tak usiąść pod jakąś bramą piękną, priorytetową w moim życiu, bramą pra- pracy i siedzieć tam, dopóki, dopóki nie spotkam Jezusa. I dopiero wtedy jestem w stanie stamtąd odejść. Tylko też zadaję sobie pytanie, to też są moje takie refleksje z tego pierwszego razu, jak tę formację robiłem, to po co ja tam siadam, kiedy w Jezusie mam wszystko? To też ra, raz, usłyszę, raz usłyszałem na, na, na spowiedzi jak, jako naukę. To było krót, krótkie zdanie, które no, do tej pory we mnie pracuje, a to już ponad rok. To, to znaczy, tam spowie, spowiednik za, zadał takie pytanie, czego ci brakuje w Jezusie, czy czego ci brakuje od Jezusa, że, że, idzie, że idziesz w grzech. Na to pytanie sobie odpowiedz. Bo to nie jest tak, że kiedy grzeszymy, to, to, najczę- to najczęściej robimy na złość Panu Bogu czy, czy, sam, czy samemu sobie, tylko że mam jakieś, mam jakieś braki i nie szukam zas- ich zaspokojenia w, Je- w Jezusie, I to może być wszystko. I naprawdę, totalnie cokolwiek. Jezus jest mi w stanie wszystko dać, ale kiedy zaczynam szukać zaspokojenia tych moich pragnień gdzieś indziej, to to się zazwyczaj źle kończy grzechem, mniejszym, mniejszym, większym, nieważne, bo tutaj nie, nawet nie o to chodzi, ale chodzi o te decyzje, że jest coś w tym momencie, co jest dla mnie nie tyle świętsze niż Jezus, bo tak na poziomie deklaracji to jest to, od czego zacząłem, czyli od tych pytań, to ja powiem tak, Jezu, ja, ja Cię kocham i całym, całym sercem, całym życiem chcę, chcę do Ciebie, ale są takie momenty, kiedy coś w moim życiu się jest nieuporządkowane, coś się zburzyło, zamieszało i, i wtedy grzeszę. Przypomnijcie sobie seminarium Odnowy Wiary. Wszyscy byli? Wszyscy byli. To, to czy ten tydzień o grzechu, kiedy tak, tak to definiujemy, że grzech to jest nie, nie trafienie do celu, że to jest nie to, że, że ja chcę Bogu zrobić na złość, czy go, czy go skrzywdzić, ale że gdzieś te moje pragnienia się wiodą mnie na manowce, że zamiast szukać tego wszystkiego w Bogu, Bogu, który jest miłością, który jest mądrością, który jest pięknem, który mnie uzdalnia do, do tego, żeby nie być żebrakiem, chyba że żebrakiem Jego łaski, to szukam tego gdzieś indziej, a naj, najczęściej, yy, najczęściej samym, samym sobie. Jest jeszcze takie jedno pytanie, które tutaj jest nie w rachunku sumienia, to jest tydzień piąty. Czy moje życie ma jeszcze coś wspólnego z Jezusem? Też bym polecał sobie trochę je pozmienić, to, to znaczy, co moje życie ma jeszcze wspólnego z Jezusem? Czy tylko to, że noszę sutannę i sprawu, sprawuję urząd kapłański? Czy jeszcze coś innego? Czy rzeczywiście jak... To, to są pytania, które ja sobie zadaję. Czy rzeczywiście jak ktoś mnie spotyka, ze mną rozmawia, czy jak kogoś spowiadam, czy jak uczę, w sensie katechizuję, czy tam ludzie spotyka, spotykają Jezusa, spotykają się z Jego miłością, chcą wchodzić z Nim w relację. I dalej to pytanie, czy nie straciłem Go z horyzontu? Mogę sobie powiedzieć, no nie, nie, nie straciłem go, go z, horyzontu, z horyzontu, tylko problem się po, pojawia inny. Jak widzę, że On jest na wschodzie, a ja idę na północ. I, i sobie mówię, no przecież widzę. Tak jak, tak jak słońce, które, no widzę, widzę, tak, tak, ale jadę po, swo, po swojemu, zupełnie, zupełnie nie, biorę, nie biorę pod uwagę tego, bo I tak, tak naprawdę to nie wiem, po co ja tam jadę, nie, że nie do Jezusa, tylko tą swoją drogą. Często nie, potra- nie potrafię wytłumaczyć, yy, czy nie potrafisz wytłumaczyć tego, dlaczego ta twoja, twoja droga, chociaż wiesz, że cel jest tam, a jedziesz w zupełnie, zupełnie inną stronę, może nie przeciwną, nie, że nie, że, że nie na zachód i Pana Jezusa mam za plecami, ale mam Go gdzieś, gdzieś, po, gdzieś po boku. Jeszcze sobie mogę to pobożnie wytłumaczyć, że za, za Dawidem, powtórzę, miałem zawsze Pana po swojej prawicy, ale po ludzku to sobie kombinuję i, i oddalam się, e, oddalam się od Niego. Czy Jezus jest nadal punktem odniesienia w moim, w moim życiu? Też mogę sobie odpowiedzieć tak, nadal to święte imię Jezusa jest punktem odniesienia w moim życiu. Wyciągam z tego nawet, wyciągam z tego nawet wnioski, możesz sobie tak powiedzieć, ale co robisz, żeby te, żeby te wnioski, żeby te wnioski realizować w swoim życiu, żeby to, to się zaczęło, żeby to się zaczęło dziać tak konkretnie tutaj, tutaj i teraz, żeby to imię, którego codziennie wzywam w modlitwie, imię, które wypo-, wypowiadam, kiedy znaczę się, siebie znakiem krzyża za każdym razem, jak, jak zaczynam jakąś, jakąś modlitwę, ono jest skuteczne, tylko ja mogę, to też jest tutaj gdzieś w formacji, tylko sobie tego nie podkreśliłem, teraz mi się rzuciło, że mogę spętać Boga. Bóg jest, Bóg jest wszechmocny, a nie, nie spętać. Czy nie czynię Jezusa bez, bezsilnym z powodu mojej niewiary, poprzez odpychanie Jego miłosierdzia i odrzucanie wpływu na moje życie? Ale no to o to chodzi, że jedyną osobą, która jest w stanie przekroczyć wszechmoc, wszechmoc Boga, jestem ja sam. Przez, przez to, że, że, spętam, że spętam Pana Boga i Mu powiem: nie, nie chcę Twojej łaski, nie chcę, nie chcę się nawrócić, wolę trwać w tym, wolę trwać w tym, w tym wszystkim. I wiem, że to się łatwo mówi, ale przychodzi, przychodzi taki moment, kiedy gdzieś tego doświadczę, że to jest tak szalenie trudne z, z tego wyjść, powiedzieć, przełamać się, powiedzieć, że chcę, chcę pójść dalej, chcę zostawić to, to moje wygodne, może niezbyt wygodne gniazdko, ale to, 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 które było i iść, i iść dalej. Generalnie ludzie bardzo boją się zmian, nie? Że nawet jak jest, jak jest coś, coś złego czy, czy trudnego, to często się mówi, że lepiej zostawić, bo może, może być gorzej. A jak będzie lepiej?
A jak wszystko, wszystko się zmieni przez to, że w modlitwie rzeczywiście Bogu, za, Bogu zaufasz, że stwierdzisz, że przyjmiesz to z wiarą, to imię Jezusa, które wypowiadasz sam nad sobą, które, powtórzę się, było tyle razy już nad, nad tobą wypowiedziane. Kiedy przyjmiesz to z wiarą, żeby to rzeczywiście zaczęło być w twoim życiu, w twoim życiu skuteczne, żeby wrócił do, nie, do tego wszystkiego zapał, żeby wróciła moc, żeby wrócił ten ogień jak, jak, u, Eli, jak u Eliasza. Eliasz był, był podob, podobny do nas, bo też w pewnym momencie zrezygnował ze, ze wszystkiego. To mnie zawsze szokuje. Gość, który, który cztery, cztery, wyrżnął czterystu proroków Baala, zaczyna się bać, bo go królowa prześ, prześladuje i, ucie, i ucieka. To jest coś takiego, że no, po ludzku patrząc, to my się tej historii dziwimy, ale kto z nas tak nie robi? Że ile jest takich rzeczy, które zro- już zrobiłem, przekroczyłem siebie, gdzie odniosłem może nie, nie sukces, ale gdzie dzięki Bogu coś się dobrego zadziało, a potem przychodzi coś takiego małego, małego, nikłego i nie, nie pójdę. To mi przypomina, jak jeszcze jeździłem z moimi kolegami księ- księżmi w góry na urlop. Po, po drugim razie przestałem z nim jeździć, bo to zwykle wyglądało tak, że piąta rano, ja już gotowy, ubrany, po, po prysznicu, brewiarz odmówiony, czekam, żeby, żeby iść na mszę świętą i po, po, mszy, świę, po mszy świętej, żeby wy, wyjść w góry. Towarzystwo nie jest chętne do budzenia się. Pobudzili się koło ósmej, otworzyli oko, niebo błękitne, jedna, chmur, jedna chmurka, jeden wyszedł na balkon, popatrzył, mówi, patrz, chmurzy się, będzie padać, nie, nie idziemy. Po tej akcji przestałem z nim jeździć w góry. Jeżdżę teraz z, moi, z moimi animatorami, oni takiej akcji nie odwalają. To z drugiej strony ja już zazwyczaj mówię, wiecie co, już mi się nie chce. Księże, jeszcze ze dwa szczyty zrobimy! I, i oni mnie czasami wykańczają, ale to jest, to jest właśnie to, żeby też otaczać się ludźmi, którzy cię, ciebie ciągną do góry, którzy ci pokazują na, pokazują na Jezusa, którzy też, którzy też żyją z Jezusem, którzy nie, nie okłamują się też, że wszystko jest, że wszystko jest zawsze idealnie, że kryzysu, że kryzysów nie ma, no bo są. Jak powiemy, że nie ma, no to się, no to się nie rozwiniemy. Jak powiem, że mnie, że mnie nic nigdy, w, jeżeli chodzi o relację z Bogiem, jeżeli chodzi o modlitwę, o nawrócenie, że mnie nic nigdy nie, nie, za, nie zabolało, no to po, po prostu skłamę i będę jakąś tam demagogię, no czy może nie demagogię, Jakiś ta, taki pozór so, sobie, yy, sobie nakładał na twarz. I to już ostatni przykład. Moja szkoła nosi imię świętego Stanisława Kostki. I ja po, ja po prostu się zżymam ca, co roku, jak przychodzi czas święta, jak zaczynają wchodzić te wszystkie pobożne, lukrowa, lukrowane filmiki, biografie, które opowiadają, jak święty Stanisław Kostka był młodzień, młodzieńcem tak wrażliwym, że jak koledzy przy nim przekleli, w sensie wypowiedzieli jakiś wulgaryzm, to potrafił z tego poruszenia zemdleć. Ja się wtedy łapę za głowę. Mówię, mój Boże, chłopak, który postawił się bratu starszemu, postawił się ojcu szlachcicowi, uciekł ze szkoły, przeszedł najpierw trzysta pięćdziesiąt kilometrów z buta do Dylingi po to, żeby się do zakonu dostać. Stwierdził, że tam, tam nie da rady, to, to, no to jak stwierdził, że nie da rady, to mówi, tak, idę do generała, do Rzymu. I strój szlachecki oddał pierwszemu spotkanemu żebrakowi, w tym jego żebraczym stroju poszedł tysiąc dwieście kilometrów z buta do Rzymu, prawie nic ze sobą nie mając, ani pieniędzy, ani, ani noc, noclegów. Musiał tam nieźle zmarznąć, nieraz głodem, głodem, przy, głodem przymierać, ale Matka Boża mu powiedziała, idź do Towarzystwa Jezusowego, i gość po prostu szedł. I mi się to tak strasz, strasznie kłóci, ten wyraz takiego właśnie polukrowanego chłopczyka, naprawdę z człowiekiem, który miał jasny cel w swoim życiu, jeden jedyny, iść za Bogiem. Niewa- wszystko jest nieważne. Nieważne, że brat go ściga, że go słudzy, oj- że go słudzy ojca y, ścigają, on po prostu przed wszystkimi nimi y, ucieka. I tam też w tym Rzymie mu nie było łatwo, że tak, żeby generał przywitał z otwartymi rękami, młodzieńcze, to teraz chodź. Tylko go przyjął, mówi, dobra, no to cieszymy się, że jesteś, doceniamy sprawę, że tyle przeszedłeś, to teraz miesiąc rekolekcji w milczeniu, po, po tym miesiącu rekolekcji w milczeniu trzy miesiące do chorych. Przewijać, podcierać, podte, podcierać tyłki, karmić, ubierać, pościel poprawiać. I dopiero potem może jakiej, może jakieś życie zakonne. No, Stanisław Kostka wtedy mówi, no alleluja, wreszcie, jestem w zakonie, dali, dali robotę. Co z tego, że naj, no, taką no, trud, trudną, bo nie wiem, czy kto z was ma takie doświadczenia, ale pewnie, pewnie większość, że, że trudno jest, jak jest człowiek schorowany, niepełnosprawny, przebierać i tak dalej. Pierwsze dwa dni, no to w miarę fajnie, bo mam takie doświadczenie z turnusów z niepełnosprawnymi, ale przy trzecim, jak miałem takiego faceta postury Pawła i go musiałem sześć razy dziennie czasami z łóżka na wózek, z wózka na, łóż, na łóżko, to I ja wie, wieczorem to już zgię, zgięty w pół ledwo sam do tego łóżka lazłem, a wiedziałem, że rano muszę, muszę wstać i, i, i to samo. I, I Stanisław Kostka w tym wszystkim widzi Jezusa. I mimo tego, że mógłby powiedzieć sobie tak, no to Jezu, ja dla Ciebie ty półtora tysiąca kilometrów przeszedłem, pieszo, głodem przymierając, o zimnie, o, w zimnie, chłodzie i tak, i tak, i tak dalej, a Ty mi takie rzeczy robisz. A gość mówi, nie, w tym się wypełni, w tym się wypełnia wola Boża, bo Jezus mnie przyjął tutaj do, do swojego zakonu, Mo, mogę, jest, jestem gotowy. I jeszcze na, i ostat, ostatnia rzecz z jego, z jego życia, wie, wiecie jak on umierał, jak już przyszli do, przyszli do niego, spowiednik i socjusz, jak już czuł zbliżaj, zbliżającą się śmierć, mówi, ubierzcie mnie w habit i połóżcie na podłodze, bo nie, nie chcę w łóżku. Chcę pokornie na, na ziemi, z której moje ciało zosta, zostało wzięte. I tak, tak rzeczywiście umarł. Z imieniem, ze świętym imieniem Jezus na ustach, w zakonie, który był nazwany imieniem, imieniem Jezus. I to jest pierwszy kanonizowany, kanonizowany jezuita, jeden z najbardziej znanych polskich świętych. Amen. Zapraszam do modlitwy, do tego, żebyśmy wstali.